W maju bieżącego roku miasto Ostróda rozpoczęło inwestycję polegającą na budowie żłobka miejskiego przy przedszkolu miejskim numer jeden w Ostródzie. Placówka będzie miała swoją siedzibę przy ulicy Bolesława Chrobrego trzy A. Na osiemnastej sesji Rady Miejskiej podjęto dwie stosowne uchwały w sprawie utworzenia żłobka miejskiego oraz w sprawie ustalenia wysokości opłat za pobyt dzieci w placówce. O ważnych terminach w kontekście inauguracji działalności żłobka mówi naczelnik Wydziału Oświaty i Spraw Społecznych Bożena Ratajczyk.
Z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku rozpoczyna swoją działalność żłobek miejski, do którego będą uczęszczały dzieci od ukończenia dwudziestego tygodnia życia do trzeciego roku życia. Planujemy przyjąć czterdziestu ośmiu maluchów, a nabór już odbędzie się pierwszego grudnia. Karty zgłoszenia będzie można pobrać na stronie internetowej Urzędu Miejskiego oraz Przedszkola Miejskiego numer jeden w Ostródzie.
Według uchwały z dnia dwudziestego szóstego października odpłatność za pobyt dziecka w żłobku będzie wynosić dziesięć złotych dziennie. Ustalono również, że maksymalna wysokość opłaty za wyżywienie dziecka nie może przekroczyć siedmiu złotych. Wszelkie informacje dotyczące nowej placówki oświatowej w naszym mieście będą publikowane na bieżąco na stronie internetowej Ostródzkiego Ratusza w w w kropka ostroda kropka p l, a także za pośrednictwem lokalnych mediów. Urząd Miejski w Ostródzie złożył do Urzędu Marszałkowskiego w Olsztynie wniosek o dofinansowanie projektu budowy ścieżek rowerowych na terenie miasta. Ratusz stara się w ten sposób dofinansować w wysokości osiemdziesięciu procent kosztów projektu. Jeśli wniosek zostanie rozpatrzony pozytywnie, nasze miasto w przyszłym roku wzbogaci się o nowe ścieżki rowerowe z profesjonalną infrastrukturą. siódmego listopada zakończyły się konsultacje społeczne w tej sprawie, które były przeprowadzone elektronicznie za pomocą specjalnie utworzonej strony internetowej.
Głównym założeniem przebiegu ścieżek rowerowych było to, aby one swój bieg rozpoczynały od jeziora Sajmino, biegnąc miastem i finalnie kończyłyby się nad jeziorem Drwęckim, z możliwością również dalszego przebiegu w stronę, w stronę Gdańska.
Tworzone ścieżki rowerowe wyposażone zostaną w elementy dodatkowe w postaci wiat rowerowych, stojaków, samoobsługowych stacji napraw oraz podpórek. Jeśli wniosek Urzędu Miejskiego zostanie pozytywnie zaopiniowany, nasze miasto wzbogaci się o ponad siedem i pół kilometra nowych ścieżek rowerowych.
Wiele emocji budzi zamknięcie basenu przez syndyka masy upadłości O P B Development Ireneusz Słowik. Sprawa jest niewątpliwie istotna z punktu widzenia potrzeb społecznych, jak również ze względu na budżet miasta Ostródy. Urząd Miejski dotychczas nie otrzymał wszystkich dokumentów, na podstawie których mógłby dokonać rzetelnej analizy ekonomicznej. Kierując się jednak interesem społecznym, miasto wyraziło wolę nabycia nieruchomości za kwotę dwóch milionów złotych. Taką oficjalną propozycję złożył burmistrz miasta na ręce syndyka, między innymi w wyniku stanowiska Rady Miejskiej, która to upoważniła burmistrza miasta do przeprowadzenia negocjacji. Rada Miejska w specjalnym oświadczeniu z dnia dziewiątego września wyraziła jednocześnie wolę rozważenia nabycia nieruchomości.
Wielokrotnie spotykałem się z panem syndykiem. Najpierw były to negocjacje wynikające z bezpośredniego spotkania. Następnie złożyłem propozycję, że miasto ewentualnie by chciało zakupić basen za kwotę dwa miliony złotych.
Całej sprawie nie pomaga fakt, że w przestrzeni publicznej pojawiają się sprzeczne komunikaty. Informacje, które rozpowszechniane są przez stronę bezpośrednio zainteresowane sprzedażą basenu, zmieniają swój zasadniczy charakter. Dotychczasowy operator oraz lokalny Ostródzki Tygodnik przekonują, że basen jest przedsięwzięciem zyskownym. Co innego twierdzi sam syndyk.
Z mojej wiedzy wynika z dokumentów także, że ten basen nie jest jednostką dochodową. Trzeba powiedzieć otwarcie, że nikt z osób prywatnych świadomie tego nie nabędzie, bo będzie działał na niekorzyść swojej działalności gospodarczej. Tu trzeba dopłacać do tej działalności, między innymi dlatego dzierżawca zrezygnował z tego basenu, bo ponosił straty.
Burmistrz Ostródy deklaruje jednak, że sprawa nabycia basenu nadal jest otwarta. O dalszym rozwoju sprawy będziemy informować na bieżąco. dziewiątego i dziesiątego listopada odbył się w Ostródzie Festiwal Promocji Gospodarczej Warmia i Mazury dwa tysiące szesnaście. Event zorganizowany został przez Urząd Marszałkowski w Olsztynie oraz Urząd Miejski w Ostródzie. Uczestniczyli w nim samorządowcy odpowiedzialni za promocję gospodarczą w regionie oraz przedsiębiorcy. Podczas wydarzenia poznaliśmy też laureatów konkursu Prowarmia i Mazury. Ideą wydarzenia jest budowa platformy wymiany doświadczeń między specjalistami zajmującymi się promocją gospodarczą regionu, a przedstawicielami otoczenia biznesu. Jego celem jest również edukacja, inspirowanie oraz propagowanie rozwiązań związanych ze skutecznym pozyskiwaniem inwestycji, zrozumieniem potrzeb przedsiębiorców oraz budowaniem dobrego klimatu inwestycyjnego.
Po raz szósty odbywający się festiwal promocji regionu to wspaniała idea, myślę, że która przyświeca przedsiębiorcom, i otoczeniu biznesu, ale również samorządowcom. To na samorządzie spoczywa odpowiedzialność przygotowania się na inwestora, czy też stworzenie dla niego warunków, bo takie zadanie ma samorząd, żeby stworzyć warunki do tego, żeby inwestor chciał na danym terenie zainwestować.
Swoimi cennymi uwagami podczas prelekcji podzielili się doświadczeni eksperci i prelegenci z dziedziny promocji miejsc czy obsługi i pozyskiwania inwestorów. Uczestnicy zapoznali się ponadto z planami poszczególnych samorządów oraz planami inwestorów z Warmii i Mazur. Festiwal odbył się w Expo Mazury w Ostródzie i gościł około stu przedstawicieli lokalnych samorządów, przedsiębiorców, a także otoczenia biznesu. Podczas wieczornej gali nagrodzono również laureatów konkursu Prowarmia i Mazury. Gmina Kurzętnik za projekt Dobrze Wykorzystaj pięćset plus. Działki za pół ceny. Gmina Susz za projekt Eko Susz Triathlon dwa tysiące szesnaście. Urząd Miasta Olsztyna z realizacją akcji promocyjnej Visit Olsztyn nocujesz, zyskujesz. Świętowanie niepodległości Polski w ramach miejskich obchodów to już ostródzka tradycja. dziewięćdziesiąt osiem lat temu nasz kraj odzyskał swoją suwerenność po stu dwudziestu trzech latach nieobecności na mapie świata. Nasz naród przetrwał, Polacy odzyskali swój kraj, dzięki czemu dzisiaj możemy godnie świętować tą wzniosłą rocznicę. O dziesiątej trzydzieści rozpoczęło się uroczyste nabożeństwo w kościele pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, po którym odbyły się uroczyste obchody pod pomnikiem obrońców suwerenności i niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej.
Gdyby nie ich głęboka wiara oraz ogromna miłość do ojczyzny, dziś z pewnością nie byłoby wolnej Polski. Nie bójmy się tej miłości, nie wstydźmy się naszej dumy, nie gódźmy się na zamykanie nam ust w imię poprawności politycznej. Szanujmy zdanie innych, ale nie kosztem własnego zdania, kosztem zdania polskiego.
Po uroczystościach pod pomnikiem na sali reprezentacyjnej Ostródzkiego Zamku o godzinie siedemnastej odbył się koncert galowy pod tytułem Polski Miód, w którym wystąpili Zamkowy Chór Kameralny pod kierunkiem Andrzeja Kowalskiego, Zespół Tańca Polskiego Mazur pod kierunkiem Grzegorza Łabacza, Agnieszka Szczucka, sopran oraz przy fortepianie Łukasz Jóźwiak.